Czasem zastanawiam się, czy moje kroki mają sens, czy to droga do zbawienia, czy tylko złudny blask i kres. W cieniu krzyża szukam siły pośród szarych codziennych spraw. Łaski szukam sobie, choć często czuję się sam. Świat pędzi bez opamiętania, ja wciąż klęczę w modlitwie. Patrzę w niebo nocą, szukając Bożej obecności w bitwie. Czy to, co tworzę, jest zgodne z Jego planem? Czy moje słowa niosą światło, czy giną w oceanie kłamstwo? Bo czasem czuję, jakbym walczył z pokusami, dusza szarpana wątpliwościami, życie pisane wyborami. Prawdziwe wartości giną w morzu grzechu, a ludzie wolą doczesność niż dotknąć tego, co wieczne. Czasem zastanawiam się, czy warto trwać przy wierze, gdy świat wokół mnie ciągle kusi i zwodzi. Czy sens istnienia to służba Bogu i bliźnim? Czy moje życie to więcej niż próba przed wiecznością? Czasem zastanawiam się, czy idę drogą, którą Bóg mi wyznaczył. Czasem zastanawiam się, czy moje serce umie jeszcze wierzyć. Czasem zastanawiam się, gdzie kończy się łaska, zaczyna próba. Czasem zastanawiam się, czy w tym świecie jestem naprawdę Jego dzieckiem. Przepełniony wątpliwościami szukam Bożej obecności. Bez mapy, tylko z wiarą i słowem jako przewodnikiem, że gdzieś tam czeka królestwo, które nada wszystkiemu sens. Że nie jestem tylko pielgrzymem w dolinie łez. Patrzę na ludzi, co żyją bez Boga, pływają po powierzchni, nie chcą w głębi ducha dotykać. A ja zanurzam się w modlitwie, w oceanie Bożej miłości, szukając przystani, gdzie dusza się w Panu ugości. Może to nie świat jest zły, tylko moje odstępstwo. Może nie dostrzegam łaski, która spływa na mnie w cieniu wątpliwości. Kiełkuje ziarno wiary, że sens istnienia w miłości Chrystusa się kryje i w ofierze. Bo czasem, gdy wszystko wydaje się stracone, pojawia się światło ducha, choćby malutkie, przytłumione. I wtedy wiem, że warto dalej iść za Panem, nawet gdy droga krzyżowa, a niebo chmurami zasłane. A gdy pytam Boga, czy słyszysz moje wołanie, czuję w sercu pokój i Boże zrozumienie, że może właśnie w tym jest ukryty plan zbawienia, w poszukiwaniu, w wątpliwościach, w tej drodze do odkupienia.
Czasem zastanawiam się, czy idę drogą, którą Bóg mi wyznaczył. Czasem zastanawiam się, czy moje serce umie jeszcze wierzyć. Czasem zastanawiam się, gdzie kończy się łaska, zaczyna próba. Czasem zastanawiam się, czy w tym świecie jestem naprawdę Jego dzieckiem.
A może właśnie w tych pytaniach jest ukryta wiara, w nieustannym poszukiwaniu Boga, w ciągłej modlitwie. Może nie chodzi o to, by znaleźć wszystkie odpowiedzi, ale by nigdy nie przestać ufać, nigdy nie ustać w drodze do Niego. Czasem zastanawiam się,
A może właśnie w tych pytaniach jest ukryta wiara, w nieustannym poszukiwaniu Boga w ciągłej modlitwie. Może nie chodzi o to, by znaleźć wszystkie odpowiedzi, ale by nigdy nie przestać ufać, nigdy nie ustać w drodze do Niego. Czasem zastanawiam się.